Na przykład potrafiłbyś się zachować tak jak Peja na koncercie?
Yy, mówisz o...
Jest taki poeta Peja. Znasz takiego poznańskiego poetę?
Yy, słuchaj, wiem, że był incydent i jeżeli to jest to, to dobrze kojarzę, że wzywał publiczność do, yy, mówiąc de, yy, delikatnie tak, słyszałem o tym.
Ryszard Peja. Uspokojenia niepokornego fana. Potrafiłbyś zrobić, grasz tutaj sobie i ktoś hałasuje i ty mówisz, załatwcie go na mój rachunek. I znowu grasz.
Miałem zupełnie odwrotną sytuację.
Proszę.
Na koncercie w, to był chyba Hamburg, graliśmy na zaproszenie w po, polskiego środowiska koncert z zespołem w kościele, bo to jest jedno z wnętrz, którym oni dysponują jako miejscem występów.
No.
I to do mnie przybiegł z widowni bardzo agresywny pan i kazał podczas piosenki, kazał mi natychmiast to ściszyć. Czyli jakby sytuacja zupełnie odwrotna. To, yy, odesłałem go do akustyka.
No i co zrobiłeś?